Którzy są z nami. Nazywam się Magda Sroka, jestem akupunkturzystą, technikiem fizjoterapii. Jestem absolutnie zakochana w moksie i moksa stanowi dużą podstawę mojej pracy jako akupunkturzysty. I bardzo się cieszę, że jesteście tutaj i będę się mogła z Wami podzielić tą niezwykle skuteczną, a przy tym szalenie prostą metodą. Opowiem Wam dzisiaj o rodzajach moksy. Taki dzisiaj zrobimy wstępny webinar na tą godzinę. Postaram się opowiedzieć. Mam nadzieję, że wszyscy zgromadzeni będą mogli też przedłużyć o ten czas, który zajęły nam problemy techniczne. Oczywiście będziemy to mówić. Przygotowałam dla Was dzisiaj opowieść o żołądku 36, jednym z najpotężniejszych punktów akupunkturowych, z jakimi kiedykolwiek pracowałam i też uznanym przez klasyków. I pokażę Wam, jak w praktyce pracować moksą. Także zaczynamy. Momencik. Ok. Tutaj mamy, momencik, uruchomię tylko tak. Będziemy poszukiwać punkty, więc musimy zapoznać się, z czym jest podstawowa miara akupunkturze. Nie używamy centymetrów, ponieważ są osoby, które mają 1,60 m i są osoby, które mają 2,40 m, 2 metry 4 centymetry, więc jest to czasami prowadzące do nieporozumień, gdybyśmy chcieli używać stałej miary centymetrowej. Jako akupunkturzyści posługujemy się na mapie ludzkiego ciała miarą, którą nazywamy 1 cun. 1 cun to jest szerokość kciuka w tym miejscu, tak jak mamy zaznaczone na rysunku. Ratunkowo też mamy miarę 3 cun, która jest szerokością na naszych czterech palcach na tej wysokości. Na przykład kiedy chcemy odmierzyć u dzieci, odpowiednio przenosimy, na przykład przykładamy do ręki dziecka i patrzymy, w którym miejscu te nasze trzy punkty, te nasze trzy palce pasują na szerokość dzieci. Jest to szalenie ważne na początku, kiedy ktoś nie zna akupunktury i nie pracuje z nią na co dzień. Potem z czasem pracy, kiedy jest się już doświadczonym terapeutą, te punkty już widzi się w proporcjach, czasami nawet na kręgosłupie, jak pracujemy, to już nie musimy odliczać kręgów, tylko mamy do czynienia Widzimy punkty odniesienia, na której wysokości, gdzie się kończą dolne kąty łopatek i jest nam dużo prościej, wiadomo, z doświadczeniem pracować, ale zaczynamy wszyscy od jednego cun w tym miejscu. Zaraz opowiem, dlaczego jest taki ważny, ponieważ pozwala nam na ciele, kiedy widzimy, odnaleźć się, potrafi nam, to jest taka nawigacja po mapie ludzkiego ciała. Czasami mam takich wysokich pacjentów, sama jestem dość wysoka, mam 1,75 m wzrostu, czasami mam dwumetrowych pacjentów i nawet dla mnie to jest fascynujące, jak jeszcze muszę dodawać troszeczkę do mojej miary, żeby ich miara się zgadzała z moją, muszę troszeczkę dodawać, a często jeszcze też korzystając z mojego doświadczenia i patrząc na proporcje nóg, ponieważ mają dłuższe kości piszczelowe, niżeli te miary przewidywały, troszeczkę muszę stosować, dodawać tam odległości, ale to spokojnie pokażę Wam wszystkim, jak to znaleźć. Także to jest historia o cun, o podstawowej jednostce miary człowieka, którą używamy. Jeżeli są jakieś pytania, to proszę je napisać. Jeżeli coś będzie niejasnego, bardzo proszę o pytanie, albo jeżeli jest coś pilnego, to postaram się odpowiedzieć na nie szybko. Jeżeli jest coś, co możemy omówić na koniec, to pozwolicie, że odpowiem, odniosę się do tego na koniec, żeby zachować ciągłość opowieści. Okej. Czym jest moksa? Najpierw odpowiedzmy sobie, czym jest moksa. Ja tutaj przygotowałam Wam do pokazania dwa rodzaje moksy. Mam nadzieję, że widzimy. One się troszeczkę różnią kolorem i różnią się troszeczkę konsystencją. O. Tutaj z przodu jest moksa zielona, jest to moksa pięcioletnia, wysokiej jakości sezonowana. Tutaj z tyłu jest moksa dziewięcioletnia, złota, jeszcze wyższej jakości, to jest najwyższa jakość. Pierwszą z tych moks z zieloną używam do zabiegów moksy pośredniej, na przykład stawiam ją na naczynku z solą, nie palę jej nigdy na ciele. Natomiast złotą moksą, która jest bardzo cenna, jest 10 lat preparowana i użytkowana, pracuję na ciele w technice zwanej moksą ziarenek ryżu. W zależności od tego, czy ziarenka są usuwane z ciała po podpaleniu, no to stawiam takiej wielkości stożki, a w momencie, kiedy z wyczerpanymi pacjentami pracuję techniką moksy bezpośredniej dopalanej. Stożki są takiej wielkości, że naprawdę bez kupki popiołu na początku bardzo je trudno stawiać. Jest to zabieg, który wiąże się z powstaniem niewielkiej blizny u pacjentów, aczkolwiek jest to niezwykle efektywny zabieg, jeżeli przychodzi do mnie pacjent, który jest bardzo wyczerpany. W tym momencie czasami po wspólnym ustaleniu za i przeciw, za zgodą pacjenta, decydujemy się na taki zabieg, ale to już jest zabieg działający na pograniczu rzeczy niemożliwych i spektakularnych. Jest to najbardziej zaawansowana forma moksy. My dzisiaj skupimy się na podstawie, bo mówimy o podstawach. Będziemy mówili głównie o użytkowaniu wysokiej jakości moksy albo tutaj moksy zielonej stawianej na podkładkach, o czym będę mówiła, albo moksy używanej w cygarach. Akurat ja jestem fanką cygar moksowych w najwyższej jakości, jakie są dostępne w TCMsklep. Są to cygara moksowe z moksy 9-letniej, ze złotej moksy wysokiej jakości, bardzo dobrze spreparowane. Jak widzicie, jej kolor jest żółty. Tutaj mam dla porównania moksę też wysokiej jakości. To jest moksa chyba 5-letnia. Zobaczcie, jest różnica w kolorze. Ta jest blond moksa, czyli złota moksa, a to jest moksa zielona. Im bardziej jasny kolor, tym moksa jest bardziej oczyszczona. Moksa powstaje z ziela Artemisia argyi i obawiam się, że nie jestem w stanie poprawić jakości obrazów na ten moment. Czy teraz coś widać więcej? Bo może coś, jak pokazuję w tej chwili moksę. Okej. Moksa im bardziej oczyszczona, tym mniej śmierdzi i tym mniej jest uciążliwa dla użytkownika. I kiedy na przykład proszę moich pacjentów i oni są zainteresowani pracą z moksą, chcą spróbować, czasami daję im takie jedno cygaro, ale zazwyczaj tej moksy takiej trzyletniej, półtorarocznej i proszę, żeby to robili w ogródku. Czasami, kiedy wiem, że pacjenci muszą to robić i robią to w domu, wtedy dostają ode mnie na spróbowanie cygaro to najwyższej jakości. Wynika to z tego, że też szanuję pewną zapachowość. Moksa w trakcie używania, kiedy rozpalamy moksę, nie jest taka dokuczliwa zapachowo i wydaje się, że wszystko jest ok.
Ale 3 dni później nadal czujemy, jak bardzo byliśmy w błędzie. Niestety moksa bardzo intensywnie utrzymuje się ten zapach w pomieszczeniu. Więc ja w gabinecie zazwyczaj staram się używać tej najlepszej złotej moksy 9-letniej, ponieważ skraca ona czas, jest bardzo mocno rozgrzane to cygaro. Im czystszej jakości moksa, tym jest mniej uciążliwa zapachowo. Obecność, im bardziej intensywnie zielona moksa, tym znaczy, że jest jeszcze większa ilość takich resztek roślinnych, nie jest to sama czysta moksa. I w tym momencie troszeczkę ten zapach może być intensywniejszy. Kiedy mówimy o moksie, to też muszę opowiedzieć o roślinie, w której ona powstaje i dlaczego moksa jest taka specjalna. Moksa powstaje z ziela Artemizji argi, kuzynki Artemizji vulgaris, czyli bylicy piołun. Jest to piołun srebrzysty albo piołun chiński, dosyć rozpowszechniony w Chinach i w całej Azji, na stepach. Jest to roślina używana nie tylko w chińskiej tradycji <clears throat> leczniczej, ale także w japońskiej, mongolskiej, tak samo w Wietnamie używają. I o ile akupunktura mongolska różni się od akupunktury chińskiej, a ta jeszcze się różni od akupunktury japońskiej, jest inne podejście, jest inne spojrzenie na punkty, jest inne rozumienie procesów, które zachodzą w ciele, o tyle wszystkie te tradycje są zgodne co do tego, że moksa działa w sposób wzmacniający, jej stosowanie jest niezwykle proste i jest szeroko rozpowszechniona w tak zwanej medycynie ludowej, nie takiej medycynie TCM, czyli tradycyjnej medycynie chińskiej, którą uczą też na uniwersytetach i różni wykładowcy. Przepraszam, tak. Artemisia vulgaris to jest bylica pospolita. To prawda. Nie piołun, tylko bylica pospolita. Dziękuję za trafne zwrócenie uwagi. Tutaj była moja pomyłka. Moksa jest używana do pielęgnowania zdrowia, do yang shen, czyli pielęgnowania naszej długowieczności. I możemy budować ją poprzez moksowanie, za chwilę Wam pokażę, punktu żołądek 36.
Jak moksa działa w ciele? Szczerze mówiąc, nawet jeszcze na potrzeby tego webinaru przeglądałam PubMed i to jest taka amerykańska baza danych, gdzie są publikowane badania na temat, twarde badania, które były zawarte w twardych czasopismach naukowych, które przeszły przez sito recenzentów, więc w PubMedzie artykuły mają zazwyczaj taką gwarancję bardzo wysokiej jakości. Co jakiś czas jako terapeuta też przeglądam tą bazę pod różnymi kątami i poszukuję takich danych. Jest wiele koncepcji, bo to nie wystarczy tylko, żeby ogrzać punkt, bo ogrzać punkt można by było papierosem, co zresztą czasami się robi przy punkcie pęcherz moczowy 67, kiedy ogrzewamy ten punkt po to, żeby dokonać odwrócenia płodu, kiedy nie ułożył się głową w dół w prawidłowym terminie, to jeszcze jest pewien okres czasu, kiedy możemy ogrzewać punkt pęcherz moczowy 67, najlepiej oczywiście moksą. I w badaniach klinicznych okazało się, że ma to 67% skuteczność, więc tylko przy pomocy ogrzewania moksą 67% kobiet mniej męczyło się przy porodzie albo uniknęło cesarskiego cięcia, ponieważ płód został ułożony prawidłowo. Moksa działa wzmacniająco, troszeczkę też potrafi rozproszyć i zaraz będziemy sobie omawiali, czym to się różni. Bo czasami mamy taką sytuację, kiedy na ciele mamy bolesne z tyłu plecy, boli nas straszliwie. I wtedy możemy włożyć takie rozgrzane cygaro moksowe do domku moksowego, akurat nie wyjęłam go, i stawiamy to na plecach i nas tak fantastycznie milutko grzeje. I w tym czasie tego grzania w domku moksowym, to jest technika pośrednia moksy, w tym momencie tak, rozprasza się zimno, które nam zablokowało mięśnie, rozprasza się zastój, który tam powstał, napływa świeża krew i odżywia to miejsce. Ale moksa to nie jest tylko ciepło, bo generalnie każda metoda termiczna podobnie działa, tak? Ciepło powoduje, że mięśnie się rozluźniają i rozgrzewają. Moksa dodaje dodatkowo energię. Ja zawsze się śmieję, że tutaj Chińczycy, zanim Einstein wymyślił mc kwadrat, to Chińczycy już znali to w praktyce, ponieważ kiedy spala się na specjalnych, witalnych punktach w ciele moksę, zaraz będę mówiła o podkładkach imbirowych, kiedy spala się moksę na punktach na ciele, to ten człowiek ulega niesamowitemu wzmocnieniu. Mi się chce śmiać, ponieważ kiedy sama sobie wykonuję moksę, czasami kiedy jestem zmęczona, chcę sobie podnieść poziom witalności w organizmie, robię to w technice bezpośredniej. Moje włosy potem, jak odrastają mi te baby hair, to wszystkie stoją i chodzę z taką łuną nastroszoną, ponieważ dostałam więcej energii i one nagle są tutaj nastroszone i moje zazwyczaj proste włosy zaczynają się kręcić. Więc śmieję, że widać to po włosach, ale też my jako terapeuci czujemy zmiany w pulsie bardzo intensywne i bardzo, bardzo mocne, tak? Także tutaj moksa jest po prostu chińskim MC kwadrat, sposobem na wlanie zasobów dodatkowej energii. Omówiliśmy sobie cygara, omówiliśmy sobie dwa podstawowe różnice w jakości moksy. Generalnie zachęcam do tego, żeby moksę praktykować. Można kupić na początek moksę 3-letnią, 5-letnią i ona jest naprawdę bardzo wysokiej jakości, żar uzyskany jest znakomity. Jeżeli mamy ogródek działkowy, możemy gdzieś to sobie robić latem, możemy kupić też tą najtańszą moksę półtoraroczną, bo w tym momencie nie będziemy sobie zakłócali w domu, tylko gdzieś na zewnątrz będziemy palić tą moksę. Gwarantuję Wam, że komary żadne w tym momencie nie przyjdą. Komary <laughs> bardzo nie lubią zapachu moksy. Natomiast kiedy musimy pracować w domu i zależy nam na szybkim i efektywnym zabiegu, zwłaszcza kiedy pracujemy z małymi dziećmi, w tym momencie moksę używamy złotą, tak? To jest bardzo ważne, oszczędzamy sobie. Zaraz będziemy pokazywać, jak ją będziemy używać. Jakie są przeciwwskazania do moksy? <clears throat> Są przeciwwskazania do używania moksy na punkcie, natomiast generalnie będę starała się pokazywać, na jakich dzisiaj omówimy sobie dwa punkty, mam nadzieję, że zdążymy. Będę pokazywała Wam, na jakich dwóch punktach, w jaki sposób używać i jeżeli są wskazania, też będę opowiadała o nich. Także bardzo ważne jest, żeby przestrzegać instrukcji, które są zawarte i powodów, dla których używamy i różnicować pewne wzorce. Ale niektóre rzeczy są prostsze niż to brzmi na początku. Ok. Tak jak Wam pokazałam, tutaj na zdjęciu są jeszcze na prezentacji, jeżeli ktoś widzi.
Wiem, że TCMsklep przygotował bardzo fajny e-book, który jest do pobrania i wiem, że tam miał być udostępniony i też kiedy będziecie chcieli kupować moksę, też jest akurat udostępniony kod promocyjny, więc będzie można użyć go po to, żeby kupić to trochę taniej. Tutaj ze strony sklepu jest taki miły ukłon dla słuchaczy. Moksa półtora roczna, tak jak widzimy, jest najciemniejsza, jest najbardziej zanieczyszczona. Moksa pięcioletnia już jest troszeczkę jaśniejsza. W praktyce, jeżeli są wysokiej jakości, niewiele się różnią kolorem, a już to jest złota moksa, ta najwyższa, dziesięcioletnia, dziewięcioletnia, już bardzo dojrzała. Jeżeli wykonujemy techniki moksy bezpośredniej tylko i wyłącznie, pracujemy wtedy złotą moksą na skórze, ponieważ użycie nawet wysokiej jakości moksy pięcioletniej powoduje, że tam jest zbyt wysoki poziom olejków eterycznych i powstają bardzo dokuczliwe poparzenia. Po złotej moksie oparzenia zazwyczaj się goją znakomicie, jak nawet musimy wywołać ten niewielki bąbel. Natomiast widziałam, kiedy mój kolega bez znajomości rzeczy próbował robić to na sobie zieloną moksą i potem miał bardzo trudno gojące się rany, więc zachęcam do przestrzegania akurat tych ograniczeń, jest to bardzo ważne. Kiedy chcemy pracować z moksą w cygarze, musimy mieć tak, moksę w cygarze, musimy posiadać palnik, może być zapalniczka, może być świeczka, ale palniki żarowe, te, które są w TCM sklepie, przetestowałam wielu dostawców, wielu producentów i to są absolutnie najlepsze, ponieważ dają mocny żar, pozwalają się ładować wielokrotnie. Innych producentów <clears throat> często po prostu podczas ładowania jakieś te plastikowe elementy psuły się, można było je naładować raz, dwa razy, a te mam chyba od lat 5 i są używane nagminnie, doładowywane nagminnie i są bardzo wdzięczne w pracy, jestem z nich bardzo zadowolona. Wydatek jest jednorazowy na długo, długo, potem tylko musimy mieć gaz do zapalniczek. Bardzo ważny jest wygaszacz. Akurat mój dałam członkowi rodziny, który zafascynował się moksą, był w potrzebie, więc pokażę Wam, jak zrobić awaryjny wygaszacz, ponieważ moksy nie wolno gasić wodą, nie wolno zalewać cygara moksowego po rozpaleniu wodą, ponieważ ulegają uszkodzeniu niestety właściwości ulegają uszkodzeniu niestety właściwości moksy. Natomiast możemy gasić ją w bardzo prosty sposób. Do słoiczka, do szklaneczki możemy nasypać albo soli, ja tu mam piasek, tak? Sól im drobniejsza, tym lepiej, piasek im drobniejszy, tym lepszy. <clears throat> To jest akurat pozostałość gaśnicy, jak moksowałam moją świnkę morską, ponieważ zwierzęta też można delikatnie, z zachowaniem ostrożności, żeby nie podpalić futerka, pięknie wspierać i proszę mi wierzyć, że naprawdę śwince morskiej w biegunce świetnie uratowało życie. Ludziom też potrafi to uratować. Mówię o takich zastosowaniach, kiedy naprawdę już nie mamy co zrobić. Więc gaśnica może być, wtedy takie cygaro musimy zakopać bardzo głęboko, bardzo dokładnie i pozostawić albo w suchym piasku, albo najlepiej w soli, tak? I najlepszy jest wygaszacz, który można dostać w TCM sklepie, to nie jest duży koszt, naprawdę. W takich sytuacjach, jak nie zakopiemy dobrze, cygaro niestety potrafi się tlić i spalić całe i naprawdę aromatycznie wtedy nie jest w domu. To jest aromat odległy od przyjemnego po 2 dniach, więc tutaj mam dla Państwa taką też propozycję awaryjną, jeżeli ktoś ma cygara, a nie ma wygaszacza. Możemy odpalać każdą moksę, każdą zapalniczką. Też te żarowe są po prostu praktyczne. Ja lubię robić szybko, konkretnie i na temat. Także tu mamy następne. Teraz opowiemy troszeczkę o technice. Może pozwolę sobie rozpalić cygaro moksowe i pokażę, jak je używamy, dobrze? Pokażę na swoim łokciu, troszeczkę akurat mam obciążone ostatnio łokcie. Będziemy rozpalać cygaro. No zaraz patrzę. Rozpalimy. To najlepsze, ja nie zrobię sobie tego, żeby w tej chwili zadymić pomieszczenie. Muszę Wam się przyznać, że w karierze mam niestety jedno wezwanie straży pożarnej przez sąsiadów, ale wykonywałam w mieszkaniu zabieg moksy smoka i robiłam to na moksie kiepskiej jakości. Kłęby dymu, jakie szły, ja się nie dziwię, że ci sąsiedzi wezwali straż pożarną. Na szczęście wszystko się rozeszło po kościach, nie było zagrożenia żadnego, po prostu faktycznie to było z mojej strony głupota, uczyłam się, więc bardzo odradzam robienie moksy smoka w mieszkaniu. Jest to jeden z najbardziej dziwnych pomysłów. Moksę smoka możemy gasić w soli, sól najlepiej kamienna, jakaś drobna, albo możemy gasić W piaseczku drobnym, tak? Tu akurat jest ziemia, no bo na dworze moksowałam swoją świneczkę, tak? I miałam suchą ziemię pod ręką i wtedy zgasiłam, było najprostsze. Ok, jak rozpalamy cygaro moksowe? Biorę palnik i zaczynam nim ogrzewać szczyt moksy. Nie zdzieramy tego papieru. Gdyby był taki bardzo gruby, to musi zostać tylko taki cieniuteńki. Proszę zobaczyć, zaczyna się już rozżarzać. Moksa jest szalenie łatwopalna. Ona tu jest zbita, odpowiednio spreparowana. I zobaczcie, ta moksa już jest cała rozżarzona. W tym momencie możemy zacząć ogrzewać punkt. Ja będę ogrzewała swój łokieć. Pokażę Wam teraz używanie, jak na przykład na stawy. Bolą nas łokcie. Po prostu zbliżamy moksę, jak widzicie, na taką odległość. Ona daje taki żar, że w tej chwili odczułam bardzo przyjemne grzanie przenikające do środka. Nie jest to grzanie, które mnie parzy, absolutnie nie. Tu już jest zbyt intensywna temperatura. Więc ogrzewam sobie w taki sposób, łokciowi się robi bardzo miło, ciepło, przyjemnie. W tym momencie wilgoć, która mi tam blokuje stawy, bo ja akurat mam taki typ konstytucji, że wilgoć potrafi zaatakować moje stawy, w tym momencie ona ulega rozproszeniu, miejsce jest wygrzane, przywraca się krążenie, komórki zaczynają funkcjonować sprawnie, więc dla mnie to jest szalenie przyjemne. Kiedy chcemy robić moksę dzieciom i nie mamy pewności, na przykład na pępuszku, to przykładamy palce w taki sposób, jak ja tu pokazuję, trochę mi to dymi, ale odczuwam moimi palcami to, co dziecko odczuwa na skórze. Pamiętamy, że u dzieci jest bardzo łatwo wywołać bardzo trudno gojące się oparzenie, więc wystarczy łagodne ciepło. Dzieci tak chłoną yang, które się wydziela z moksy, że nawet nie ma potrzeby ogrzewać bardzo mocno. Wystarczy takie delikatne ciepło, przyjemne, pieszczące i w tym momencie to już jest wystarczające dla dzieci. Tak? Pokażę Wam teraz, jak gaszę przy pomocy mojej najprymitywniejszej zapalniczki. Po prostu głęboko, głęboko zakopuję moksę i w tej chwili już nie ma żadnego dymu. Za chwilę je sprawdzę, czy aby na pewno cały żar uległ zgaszeniu. Tak, zdecydowanie moksa dziesięcioletnia jest najmniej dokuczliwa i naprawdę kiedy ktoś używa moksy Jestem z Wielkopolski, pochodzę z Wielkopolski i jaka jest różnica w cenie, to sami widzicie i naprawdę po sprawdzeniu doszłam do wniosku, że warto zainwestować więcej w tą moksę, ponieważ nie cuchnie w domu, jest to dużo łatwiejszy, dużo przyjemniejszy zabieg do wykonania i dla mnie jako terapeuty, ja też nie chcę wdychać tych tonów, tego pyłu, który jest troszeczkę uciążliwy, więc dla mnie jako terapeuty jest to dużo, dużo prostsze, kiedy używam wysokiej jakości moksy i nie wdycham tego, dbam o swoje drogi oddechowe. Generalnie jako terapeuta głównie pracuję przy pomocy moksy bezpośredniej. Są to małe stożki precyzyjne, używane trochę jak igła akupunkturowa. Ja to lubię.